Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Po nabyciu nowego czujnika należy odłączyć negatywny terminal akumulatora w celu uniknięcia zwarć, a następnie rozłączyć połączenia elektryczne z uszkodzonego czujnika. Kolejnym krokiem jest demontaż starego czujnika, który zazwyczaj wymaga odkręcenia odpowiednich śrub lub zaczepów. Po usunięciu starego czujnika, montuj nowy, upewniając się, że wszystkie połączenia są odpowiednio zamocowane i zabezpieczone. Na koniec podłącz z powrotem połączenia elektryczne i terminal akumulatora, a następnie uruchom silnik, aby sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.